W poprzedniej części filmu Jaka byłaby Polska, gdyby nie druga wojna światowa, zastanawialiśmy się nad takimi zagadnieniami jak sprawa granic, ustroju, rozwoju motoryzacji czy turystyki Pomorza. Teraz czas, aby przyjrzeć się też innym kwestiom. W dzisiejszym materiale znów spróbujemy przedstawić symulację istnienia drugiej R P po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, ale bez udziału wojennej zawieruchy. Jakie nowoczesne inwestycje realnie planowano na lata czterdzieste? Z jakimi problemami moglibyśmy się borykać? Czy drugiej Rzeczpospolitej groziłyby akty terroru w stylu E T A lub I R A? Jak wyglądał plan budowy reprezentacyjnej ulicy w Warszawie, mającej świadczyć o rzekomej mocarstwowej potędze polskiego państwa? Pod poprzednią częścią tego cyklu pojawiło się tak dużo pytań i komentarzy, że druga część była tylko kwestią czasu. Pamiętajcie jednak, że materiał ten jest tylko moją luźną interpretacją, wpisującą się w czyste historical fiction. Nie zmienia to jednak faktu, że podane w filmie statystyki i plany są jak najbardziej prawdziwe. A zatem powtórzmy to pytanie, jacy byśmy byli, gdyby wojna nie wybuchła? Zapraszam na materiał. Przewidywanie rozwoju naszego kraju po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w niektórych aspektach jest bardzo trudne. Na przykład wzrost liczby ludności. To temat, o którym można dyskutować i nie dojść do żadnych wniosków. Obecnie w naszym państwie mieszka niecałe trzydzieści osiem milionów ludzi. A jak wyglądało to przed wojną? Wzrost liczby ludności w Polsce przedstawia ta tabela. Od około dwudziestu siedmiu milionów w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym po trzydzieści pięć milionów w roku trzydziestym dziewiątym. Czy wraz z rozwojem gospodarczym Rzeczpospolitej obywatele decydowaliby się na posiadanie większej liczby dzieci? Przykłady krajów zachodnich takiej tendencji nie wykazują. Dla kontrastu warto przyjrzeć się, jak wyglądał wzrost liczby ludności w najbardziej rozwiniętych państwach kontynentu, w tym naszych sąsiadów. W zestawieniu z powyższymi państwami Polska wypada dosyć przyzwoicie. Francja notowała szokująco niski wskaźnik. W Anglii zdawał się on być na stabilnym poziomie. Dynamiczny wzrost liczby ludności nastąpił za to w hitlerowskich Niemczech, co wiąże się z przyłączeniem nowych terenów, takich jak Sara, Austria czy Sudety. Biorąc pod uwagę liczbę ludności w Polsce, nie wiadomo, czy w latach czterdziestych wskaźnik narodzin zwiększyłby się, czy też wyhamował. Wzrost ewentualnego dobrobytu wcale nie musiałby oznaczać wyżu demograficznego. Niemniej musimy w tym miejscu wyraźnie zaznaczyć, że druga Rzeczpospolita borykała się z problemami z mniejszościami narodowymi oraz etnicznymi, Ukraińcami, którzy nie chcieli się asymilować i byli wrogo nastawieni do Polski, z Niemcami mieszkającymi w zachodnich częściach kraju oraz Żydami rozlokowanymi praktycznie w całej Polsce. Z tymi trzema nacjami często były trudne relacje. W poprzedniej części celowo pominęliśmy temat problemu mniejszości narodowych w drugiej R P. Zagadnienie to zostało przedstawione w napisanej przeze mnie książce Ku Wojnie. Czas by tę kwestię poruszyć także na kanale, gdyż jest ona niezwykle istotna dla wizji przyszłości Polski bez wojny.
Mapa, którą teraz widzicie, przedstawia tereny zamieszkałe przez mniejszości. Na kolor żółty zaznaczono liczną w Polsce ludność ukraińską, na niebiesko Niemców. Jedni i drudzy nie dawali się zasymilować. We wschodniej części kraju była też liczna mniejszość białoruska, której sytuacja gospodarcza była tak zła, że w przyszłości nie możemy wykluczyć problemów związanych z tą ludnością. Gdyby zatem Druga Rzeczpospolita przetrwała, musielibyśmy się zmierzyć z problemem mniejszości. Władze musiałyby załagodzić wzajemne niechęci, co nie było łatwe. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku ukraińscy terroryści dokonali udanego zamachu na ministra spraw wewnętrznych Bronisława Pierackiego. Niewykluczone, że podobne akty terroru pojawiłyby się w Polsce także po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Ziemie Rzeczpospolitej mogłyby przypominać arenę zmagań licznych organizacji terrorystycznych na wzór baskijskiej E T A lub irlandzkiej I R A. Ich miejsce mogłyby śmiało zająć takie grupy jak Ukraińska Organizacja Wojskowa czy Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów. U P A być może nigdy by nie powstała, gdyż jej losy związane były z drugą wojną światową. Celem wspomnianych organizacji były między innymi sabotaż, dywersja, terror i antypolskie prowokacje. Co jakiś czas prasa i opinia publiczna żyłaby zamachami terrorystycznymi, które być może nawet by się nasiliły do tego stopnia, że w kraju trzeba byłoby wprowadzić stany wyjątkowe, a służby mundurowe pracowałyby w stanie podwyższonego ryzyka, tłumiąc przy tym masowe manifestacje na południowo-wschodnich rubieżach Polski. Ale nie tylko nacjonaliści ukraińscy mogliby destabilizować kraj. Gdyby bowiem Polska miała napięte relacje z Niemcami, dochodziłoby zapewne do zamachów takich jak ten w Tarnowie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To tam dwudziestego ósmego sierpnia, krótko po godzinie dwudziestej trzeciej, wybuchła bomba na dworcu kolejowym, która zabiła kilkadziesiąt osób. Materiał na temat kulisów tego zamachu możecie już obejrzeć na kanale. Być może gdyby wojny nie było, w Polsce panowałaby atmosfera strachu z obawy przed podobnymi wydarzeniami. Wraz z rozwojem technologii oraz przepływu informacji, akty terroru mogłyby się nasilać. W najbardziej czarnym scenariuszu tereny zamieszkiwane przez mniejszości mogłyby odłączyć się od Polski, a znając nasz temperament i charakter, reakcja władz i społeczeństwa byłaby natychmiastowa i stanowcza. Czy ziemie drugiej Rzeczpospolitej mogłyby przypominać znany nam z historii kocioł bałkański? Tego wykluczyć nie możemy. Ale może przesadzamy, może istnieje też bardziej optymistyczny scenariusz. Jeżeli Polska miałaby dobre relacje z Niemcami, problemy z tą mniejszością rozwiązywano by w sposób dyplomatyczny. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego liczba incydentów polsko-niemieckich zmalała, gdyż obydwa kraje podpisały deklarację o niestosowaniu przemocy.
Z kolei być może problem ukraiński można byłoby zniwelować poprzez maksymalną próbę asymilacji tej ludności z Polakami. Jeżeli polityka władz byłaby pod tym względem skuteczna, organizacje terrorystyczne z czasem, może nawet po paru dekadach, zaczęłyby stanowić margines marginesu. W końcu i baskijska E T A przestała być aktywna po dwa tysiące osiemnastym roku. Gdzieś obok tego wszystkiego nie możemy pominąć ludności żydowskiej. Czy przez kraj przelałaby się fala antysemityzmu wspierana po cichu przez sanację? Czy rozdźwięk pomiędzy Polakami a Żydami by się pogłębił? A może byłoby odwrotnie? Wszak bardzo wielu naukowców oraz ludzi kultury wywodziło się ze środowisk żydowskich, ale czuli się Polakami. Wystarczy wymienić choćby wybitnego matematyka Hugo Steinhausa, kabareciarza Mariana Hemara, Juliana Tuwima i wielu innych. Być może zjawisko asymilacji byłoby silniejsze niż wzajemne uprzedzenia, być może, ale to nadal tylko domniemania charakterystyczne dla naszej historical fiction. Wybuch drugiej wojny światowej przekreślił też wiele planów architektonicznych Warszawy. Niektóre z nich były bardzo innowacyjne, nowoczesne, modernistyczne. W drugiej R P dużą popularnością cieszyło się Polskie Radio. Publiczna rozgłośnia miała być nie tylko powszechną formą przekazywania informacji, ale stanowiła też wyzwanie pod kątem technicznym. Gazety publikowały na swoich łamach program Polskiego Radia. Pod koniec lat trzydziestych każdego dnia setki tysięcy, a może nawet miliony wsłuchiwało się w audycje radiowe. Wzrost liczby odbiorców był w niedalekiej przyszłości nieunikniony. Radio stanowiło wreszcie ważny element propagandowy, miało na celu budowanie świadomości narodowej. Nic więc dziwnego, że na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych snuto plany budowy prestiżowego i monumentalnego budynku dla Polskiego Radia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zdawało się, że plany zostaną wkrótce urzeczywistnione. Rozpisano konkurs na projekt gmachu, a zwycięzcą został wybitny przedwojenny architekt, jeden z pionierów polskiego modernizmu, profesor Bohdan Pniewski. To on zaprojektował między innymi potężny gmach Sądów Grodzkich w Warszawie, który stoi w tym mieście do dziś pod adresem Aleje Solidarności sto dwadzieścia siedem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku profesor stanął przed kolejnym wyzwaniem. Jego projekt nowoczesnej siedziby Polskiego Radia widzicie właśnie teraz. Miały to być trzy budynki. Pierwszy z nich miał pięć pięter, drugi osiem, trzeci dwadzieścia jeden. Wrażenie robiła najwyższa część kompleksu. Na szczycie tego biurowca miała zostać zainstalowana antena służąca do badań nad pierwszym w Polsce programem telewizyjnym. Poza tym architekt wyposażył swój plan w takie miejsca, jak okazała sala koncertowa. To ten najniższy budynek o półokrągłej bryle. Do zaplecza technicznego miano przeznaczyć budynek o ośmiu kondygnacjach stojący obok. Na uwagę zasługuje też elewacja. Historyczka sztuki i architektury Anna Cymer o zewnętrznej estetyce budynku pisała: Bohdan Pniewski starannie zaplanował nie tylko podział funkcjonalny kompleksu czy wzajemną grę brył w jego obrębie, ale i sposób wykończenia poszczególnych budynków. Architekt zróżnicował wygląd budynków za pomocą kamiennych okładzin, które miały pokrywać elewacje.
Niektóre miały być rustykowane, uzupełnione dekoracją rzeźbiarską, inne Pniewski chciał wykończyć wzorami geometrycznymi, jeszcze inne pozostawić gładkie. Elewacje wieżowca zdobiły pionowe żyletkowe lizeny oraz wysokie okna. W ten sposób wysokościowiec przełamywał horyzontalny układ dwóch przysadzistych niższych części tego kompleksu. No i teraz najważniejsze pytanie. Czy na planach się skończyło? Otóż nie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zaczęto kopać pierwsze fundamenty, a zakończenie budowy przewidywano w roku czterdziestym drugim. A zatem istniała realna szansa, że gdyby nie wybuch wojny, w Polsce pojawiłby się nowoczesny kompleks stanowiący jedną z wizytówek Warszawy. Wojna przekreśliła te ambitne plany. Dziś w miejscu niezrealizowanego budynku Polskiego Radia znajduje się nowoczesne centrum handlowe, Plac Unii City Shopping. Wreszcie najciekawsza część tej historii. Budynek Polskiego Radia to nie jedyna innowacyjna inwestycja, na którą czekano. Ten monument miał być tylko fragmentem czegoś o wiele większego – Alei Józefa Piłsudskiego. Miała to być reprezentacyjna dzielnica rządowa wyposażona w nowe budynki. Upamiętniać miała postać marszałka, a sam pomysł na nazwę zrodził się krótko po jego śmierci. Pod względem architektonicznym miało to być połączenie awangardy z reprezentacyjnymi potrzebami państwa, wpisującymi się idealnie w marzenia o mocarstwowej Polsce. Zajmujący się historią tego ambitnego planu doktor Jarosław Trybuś nazywał aleję usymbolizowanym modernizmem. Nad projektem pracował znany nam już Bohdan Pniewski oraz między innymi Jan Chmielewski. Architekci stworzyli projekt, który gdyby powstał, stałby się jednym z najbardziej reprezentacyjnych miejsc w drugiej Rzeczpospolitej, byłby też symbolem autorytarnego systemu rządów sanacji. Aleja miała ciągnąć się aż od placu na Rozdrożu po ulicę Żwirki i Wigury. Na placu na Rozdrożu stanąć miał monumentalny pomnik Józefa Piłsudskiego. Gdybyśmy stanęli do niego tyłem, to widzielibyśmy przed sobą około czterokilometrową aleję z okazałymi monumentami po obu stronach. Jednym z nich jest wspomniany wcześniej budynek Polskiego Radia. Planowano też wybudowanie łuku triumfalnego, mającego zakłamywać rzeczywistość, że stał tu od czasów antycznych. W okolicy miał też być szpital kliniczny, kamienne trybuny oraz maszty na flagi, na których widnieć miało, co ciekawe, imię marszałka Piłsudskiego. Wyznaczono też działki pod ambasady, oczywiście po to, by zagraniczni dyplomaci mogli na własne oczy obserwować defilady, mające świadczyć o potędze polskiego państwa. Całość dzielnicy wieńczyć miała świątynia Opatrzności Bożej, przypominająca stylem starożytny zikkurat. Ówczesny prezydent stolicy, Stefan Starzyński, podczas prezentacji makiety tego planu powiedział, że Aleje Piłsudskiego staną się niczym otwarta świątynia narodu polskiego.
To, co widzicie teraz, to makieta imitująca niezrealizowany projekt alei. Powstała ona kilka lat temu w ramach festiwalu Warszawa w budowie, gdyż przedwojenne makiety nie zachowały się. Na plan alei nanoszono liczne korekty, ale koncepcja, którą widzicie, jest według twórców odzwierciedleniem jednej z najpóźniejszych wersji planu. Idea Alei Józefa Piłsudskiego to bardzo kosztowne i ambitne przedsięwzięcie. Czy doczekałoby się choćby części realizacji? Z jednej strony tak, z drugiej nie. Mówiliśmy już o tym, że zaczęto budowę nowej siedziby Polskiego Radia, a Bohdan Pniewski szumnie zapowiadał zakończenie budowy świątyni w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Poza tym działo się jednak w tej kwestii niewiele. Być może w obliczu napiętej sytuacji międzynarodowej priorytetem dla władz były zupełnie inne sprawy. Niewypałem okazał się też planowany wykup działek pod ambasady. Najbardziej zakupem gruntu interesowali się Niemcy, ale kilka miesięcy przed wybuchem wojny z wiadomych względów kontakt w tej sprawie został przecięty. Doktor Jarosław Trybuś, pytany w jednym z wywiadów, co udało się zrobić realnie w zakresie budowy reprezentacyjnej alei, odpowiadał sceptycznie. Na tę otwartą świątynię narodu polskiego nie było pieniędzy, kasa miasta świeciła pustkami, nie było żadnych możliwości realizacji tej szumnie zapowiadanej nowej dzielnicy Warszawy. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie były gotowe nawet badania gruntu, które pozwoliłyby zaprojektować konstrukcję świątyni, oszacować koszt, stworzyć harmonogram pracy. Kolejne wersje planów były bardziej monumentalne. To jak puszenie się pawia, stara się pokazać, że jest większy i wspanialszy, a to tylko ogon. Niewiele udało się zrobić. Wytyczono kawałek Alei Piłsudskiego od Marszałkowskiej do Alei Niepodległości. Ogrodzono plac budowy świątyni mniej więcej w rejonie dzisiejszego szpitala na Banacha, ale za płotem nic się nie działo. To były pozorowane ruchy. Druga Rzeczpospolita jest często idealizowana przez Polaków. Trudno się dziwić, w końcu gdyby nie odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, być może nie bylibyśmy dzisiaj suwerennym krajem. Niestety pod wieloma względami druga R P była państwem zacofanym. Lata zaborów zrobiły swoje, a kryzysy ekonomiczne potęgowały najbardziej istotne problemy młodego, odrodzonego państwa. Dlatego obok wielkich marzeń o monumentalnych budynkach i alejach znajdowały się realne problemy obywateli. Gdyby wojna nie wybuchła, władze musiałyby w końcu działać bardziej intensywnie, między innymi w takich sprawach jak dostęp do prądu. Pod tym względem przodowało miasto Katowice, gdzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku aż dziewięćdziesiąt dwa procent budynków miało dostęp do prądu. W Poznaniu i Warszawie było to ponad sześćdziesiąt procent, w Gdyni i Lwowie tylko ponad czterdzieści procent.
Wprawdzie dostęp do elektryczności w miastach rozwijał się i wiele wskazuje na to, że w kolejnych dekadach byłoby coraz lepiej, ale na wsiach i prowincjach było o wiele gorzej. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na sześćset trzy miasta w Polsce dostęp do sieci elektrycznej miało tylko około sto. Domy nadal więc oświetlano świecami lub lampami naftowymi. Jeszcze gorzej było z kanalizacją. Poza miastami nie było jej wcale. Na wsiach symbolem rozwoju pod tym względem miały być wychodki, czyli tak zwane sławojki. Obydwa te zjawiska, dostęp do elektryczności oraz kanalizacja, które dla człowieka współczesnego wydają się być oczywiste i normalne, były poważnym problemem, który zaczęto nagłaśniać krótko przed wybuchem wojny. Poza tym w drugiej Rzeczpospolitej istniał też problem mieszkaniowy, zwłaszcza w stolicy, gdzie brakowało mieszkań na tyle, że co czwarty mieszkaniec Warszawy zajmował lokum u obcych ludzi. Rodziny często gnieździły się w jednym pokoju, pewne patologie stanowiły istne kuriozum, jak na przykład to, że najemca miał sublokatora, który z kolei miał jeszcze lokatorów trzeciego i czwartego stopnia. Lokale wynajmowano najczęściej nielegalnie, dlatego trudno w pełni o wiarygodną statystykę w tej sprawie. W latach czterdziestych, jeżeli wojny by nie było, problem ten z pewnością by pozostał, dlatego rozbudowa stolicy o kolejne budynki mieszkalne była w pewnym momencie wymuszoną koniecznością. Na oddzielną uwagę zasługują inwestycje w technologie, którymi Polska próbowała doścignąć Zachód. W poprzednim odcinku wspominaliśmy o rozwoju motoryzacji, ale warto powiedzieć też o innym, innowacyjnym środku transportu, który w Polsce pojawił się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku – warszawskim metrze. Anglicy pierwszą linię metra otworzyli w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, w czasach gdy na ziemiach polskich trwało powstanie styczniowe. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku w Londynie otwarto pierwszą linię metra o głębokim poziomie, wraz z pociągami elektrycznymi. Amerykanie uruchomili metro na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Rosjanie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Również w przedwojennej Polsce istniały plany budowy tej nowoczesnej formy komunikacji. Pierwsze koncepcje powstały już w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Dwa lata później zaczęto nawet pierwsze odwierty. Przedsięwzięcie budowy podziemnej kolei zahamował wielki kryzys gospodarczy i ambitny plan musiano odłożyć na kilka lat. O metrze przypomniano sobie u schyłku dwudziestolecia międzywojennego. Za wznowieniem prac nad inwestycją stał zasłużony prezydent Warszawy Stefan Starzyński. W tym celu powołano specjalne Biuro Studiów Kolei Podziemnych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wykonano drobiazgowy plan budowy metra w stolicy. Dokumenty nie zachowały się w całości, ale kilka z nich obecnie znajduje się w Centralnym Archiwum Wojskowym. Na podstawie tych planów jesteśmy w stanie powiedzieć bardzo dużo. Historyk doktor Marek Deszczyński twierdził, że plan jest dowodem na bardzo poważne podejście do tej jednej z najbardziej innowacyjnych inwestycji w tej części Europy.
Dokument planu budowy metra jest znamieniem daleko posuniętej fachowości i drobiazgowości, jaka cechowała procesy inwestycyjne w latach trzydziestych. Pismo sygnuje prezydent miasta, ekonomista z dużym doświadczeniem sztabowym i organizacyjnym. Odbiorcą jest instytucja kierowana przez generała doktora Józefa Zająca. Inspektorat nadzorował proces przygotowań do obrony przed spodziewanym poważnym zagrożeniem, jakie w razie wojny stanowiłyby Luftwaffe lub wojenno-wozduszne siły. Przebija z niego troska o optymalizację procesu inwestycji już na etapie planowania, co wtedy stawało się standardem pracy administracji publicznej. Widać dążenie do zapewnienia ścisłej koordynacji czynności organów planowania cywilnego i wojskowego. Pierwsza linia metra w Warszawie, tak zwana linia A, miała zaczynać się w okolicy placu Unii Lubelskiej, dalej pod ulicą Marszałkowską przez plac Zbawiciela, dotrzeć na Żoliborz z końcową stacją na placu Wilsona. Plany obejmowały też linię B, łączącą wschodnią stronę miasta z zachodnią, od Dworca Wschodniego po ulicę Wolską. Linie krzyżowałyby się pod placem Piłsudskiego i miały być tak zaprojektowane, by w przyszłości istniała możliwość ich przedłużenia oraz skoordynowania z ruchem przewozów wojskowych. Łącznie metro miało liczyć czterdzieści sześć kilometrów długości. Inwestycje miały się rozpocząć w latach czterdziestych. Doktor Deszczyński pisał, że plan metra pokazuje, jak śmiałe były programy modernizacyjne opracowywane w końcu drugiej dekady niepodległości. Szanse ich realizacji w latach czterdziestych należy ocenić jako bardzo duże. Czy to oznacza, że w latach czterdziestych lub pięćdziesiątych warszawiacy cieszyliby się z dwóch lub nawet trzech linii metra? Tego nie jesteśmy w stanie ustalić, tym bardziej, że inwestycje planowano realizować aż trzydzieści pięć lat. Przejdźmy teraz do zagadnień sportowych. Osiągnięcia w popularnych dyscyplinach pozwalają nam przypuszczać, że istniała szansa na pewne sukcesy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Polska debiutowała na mundialu we Francji. W swoim pierwszym i niestety jedynym meczu grała w jednej ósmej finału z reprezentacją Brazylii, wówczas rodzącą się potęgą piłkarską. Po dziewięćdziesięciu minutach, ku zaskoczeniu widowni na stadionie w Strasburgu, wynik był remisowy cztery cztery. Po dogrywce Polacy wprawdzie przegrali wynikiem łącznie pięć do sześciu, ale spotkanie było wyrównane, a Polacy pokazali, że w piłkę nożną grać potrafią. Futbol już przed wojną zdawał się być naszą dyscypliną narodową, która budziła największe zainteresowanie. Czy istniały podstawy do tego, by Polska mogła być piłkarską potęgą w latach czterdziestych? Nie wiadomo, bo z jednej strony po mundialu polska reprezentacja przegrywała towarzyskie mecze między innymi z Francją, Niemcami, a nawet Łotwą, choć potrafiła zremisować z Belgią czy rozgromić Irlandię sześć do zera.
Z drugiej strony pojawiły się też pewne symptomy piłkarskiego optymizmu. Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej Polacy rozegrali mecz życia z wicemistrzami świata, wówczas piłkarską potęgą, Węgrami. Mecz zakończył się zwycięstwem biało-czerwonych cztery do dwóch, co wzbudziło potężny entuzjazm wśród miłośników piłki nożnej w kraju. Uważano, że Polacy mieli bardzo dobre przygotowanie kondycyjne oraz szaloną ambicję. Szczególną uwagę zwracano na Ernesta Wilimowskiego, którego śmiało można nazwać Robertem Lewandowskim drugiej Rzeczpospolitej. To właśnie on strzelił Węgrom hat-tricka oraz był najskuteczniejszym strzelcem przedwojennej polskiej kadry. Ówczesny prezes P Z P N, pułkownik Kazimierz Glabisz, na łamach Przeglądu Sportowego powiedział: piłkarstwo polskie zaczęło swą historię powojenną od meczu z Węgrami i kto wie, czy dzisiejszy mecz nie jest ostatni przed wojną. Istniała więc realna szansa, że polska piłka nożna wkroczyła na przełomowe tory właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a mecz z Węgrami był swoistym mitem założycielskim nowej i silniejszej reprezentacji. Utrzymanie formy być może spowodowałoby, że na mundialu, który miał być rozgrywany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, pojawiłby się pierwszy medal i na sukcesy rodzimych piłkarzy nie musielibyśmy czekać aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W jakiej formie polska piłka nożna byłaby dzisiaj, możemy tylko dywagować i co najwyżej żałować. Przedwojenna Rzeczpospolita miała też ambitne plany w zakresie zawodów olimpijskich. Pod tym względem uparty był niezmordowany Stefan Starzyński. To właśnie prezydent Warszawy marzył o zorganizowaniu letnich Igrzysk Olimpijskich w stolicy Polski. Starzyński miał nawet podczas sesji M K O L, która odbyła się w trzydziestym siódmym roku w Warszawie, przedstawić wniosek, w którym ubiegał się o organizację igrzysk na rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Sprawa ta jest jednak dosyć tajemnicza. Niektórzy twierdzą, że takiego wniosku w ogóle nigdy nie było, a Starzyński co najwyżej marzył o przyszłych igrzyskach, bo żadne dokumenty M K O L tego nie potwierdzają. Starzyński był wizjonerem i do swoich pomysłów podchodził poważnie. Jego zasługi dla Warszawy są nieocenione, wiele inicjatyw nie zrealizował tylko dlatego, że wybuchła wojna. Poza olimpiadą prezydent w planach miał budowę nowego stadionu olimpijskiego oraz toru wioślarskiego na Wiśle. Wszystkie te plany zostały przekreślone przez wojnę. To wszystko w części drugiej. Dajcie znać w komentarzach, jak wy widzicie przyszłość drugiej Rzeczpospolitej, gdyby wojny nie było. Choć to tylko historical fiction, czasami warto puścić wodze fantazji. Podziękowania dla wszystkich naszych patronów. Dzięki też za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.